Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Hej.
No i w pizdu. I wylądował. I cały misterny plan też w pizdu. Skąd to było?
Tak.
Killerów dwóch.
A mówił to obywatel mojego miasta.
Co będzie dalej? Czyli znane seriale, znane filmy. Kończy nam się urywek.
Filmy, tylko filmy.
Filmy, filmy. Znane filmy, więc musimy dokończyć, co było dalej. Zaczynamy. Poproszę intro. No dobrze, zmierzmy się z tą dyscypliną.
No to bardzo moja kategoria, bardzo lubię filmy. O Jezu, ale no nie takie filmy.
Pierwsze pytanie jest dość proste. Nawet jeśli ktoś Shreka nie oglądał, to myślę, że pytanie, które tu się będzie pojawiać, raczej jest znane.
Dobrze.
Więc myślę, że to jest tak po prostu rozgrzewkowe.
Się kurna okaże. Się okaże.
I tak nie uciekniesz. W męczarniach będziesz się wił.
Ty potworze!
No to moja biografia.
Nie ja tu jestem potworem, lecz ty. Ty i ta bajkowa hałastra, która psuje mój idealny świat. Gadaj, gdzie się schowali?
Ugryź się!
Ech. Starałem się być dla was wspaniałomyślny, ale moja cierpliwość też ma granice. Gadaj albo...
Nie, nie guziczki! Nie moje lukrowane guziczki!
Więc gadaj, gadaj, co wiesz!
Dobrze, powiem.
Dobrze, powiem. I pytanie brzmi takie. Co powiedział Ciastek Lordowi Farquaadowi? Odpowiedź A, że E równa się mc kwadrat. Odpowiedź B. Nic, ale ponownie na niego napluł. Odpowiedź C, że żwirek kręci z muchomorkiem. Odpowiedź D, że wie, gdzie jest Shrek.
Easy. Jak się ma dzieci w domu, to
No. A która to jest część?
Pierwszy.
jest pierwsza.
Ma już 23 lata.
Naprawdę?
A ja byłem na tym w kinie w ogóle. W kinie Warszawa.
A!
Odpowiedź C, że żwirek kręci z muchomorkiem. Tak mi się wydaje.
Słyszałeś o muchomorku?
O muchomorku?
Tak, o muchomorku.
Tak, znam muchomorka. Ten od żwirka, tak?
Tak, żwirek kręci z muchomorkiem.
Z muchomorkiem?
Tak, z muchomorkiem!
No nie oglądałem tego filmu! Ta jest.
To jest trochę klasyk, Dymitr.
No.
No widzisz, to ja jestem poza klasykiem. No dobrze, no zobaczymy, co tam dalej wymyśliłeś.
Dobrze, przy 1-0 dla Łukasza.
Boże, co to jest?
Powtórz, jaki jest wynik?
1-0 dla Łukasza.
Słyszałeś?
Czy to jest skazany na śmierć? No dawaj. Słyszałem, słyszałem.
3 dni niekarmione, szefie, tak jak pan kazał.
Żadnego nie widać.
Może się gdzieś przyczaiły. Hej!
To chłopaki nie płaczą, tak?
Nie, Poranek Kojota.
Poranek Kojota. No.
Jak małpa, czyli ochroniarz prezesa, wołał lwy? Odpowiedź A. Lewki, lewki do nogi. Odpowiedź B. Kici, kici, taś, taś. Odpowiedź C. Roar. Odpowiedź D. Gwizdał i cmokał.
Czy będziemy się tylko dzisiaj obracać w takich komediach?
Nie.
To ma jakieś znaczenie?
Ma.
Nie oglądałeś też?
Bo komedii nie oglądam. <laughs> Bardzo mi pasuje, w ogóle znam tego aktora, on występował w 997 bardzo często.
Ten numer to kłopoty.
Gdy wydarzy się incydent, to pojawia się konfident.
No wydaje mi się, że tutaj gdzieś mi świta w głowie, że on mówi to kici, kici, taś, taś. Ja bym stawiał, że to jest odpowiedź B.
Ja też dałem kici, kici, taś, taś.
Kici, kici, taś, taś. Do lwa, do lwa.
<laughs>
Bawcie się razem z nami, moi drodzy. Też obstawiajcie, która odpowiedź jest prawidłowa. Standardowo zasłaniamy Dymitra.
No standardowo.
Ostatnie 10 osób, które zasubskrybowało kanał, jest w tym momencie i dziękuję, że subskrybujecie, bo tym samym zasłaniamy Dymitra.
<laughs> Powód jest najlepszy, jaki się da, nie?
Jest super powód, mi się on bardzo, bardzo podoba.
O.
Realnie jesteście na bieżąco. Myślę, że to jest fajna korzyść. To chyba było wrocławskie zoo w ogóle. Małpiarnia.
Warszawskie. To było warszawskie.
Warszawskie? Okej. Bardzo podobnie wygląda wybieg w tym.
Ojoj.
Planeta Małp.
Oglądałem. Skąd tam ten czarny koń się wziął? Rumak? Z Polski.
Powiem ci, że równie dobrze mogłeś puścić ostatnią sekundę, nic się nie działo.
Jak w pustyni i w puszczy.
Co zobaczyli bohaterowie na brzegu?
Że zaraz.
Tak. Odpowiedź A. Ruiny Statuy Wolności. Odpowiedź B. Fragment mostu Golden Gate. Odpowiedź C. Literę O z napisu Hollywood. Odpowiedź D. Ruiny dachu Empire State Building.
Sam to wymyślałeś?
No.
Nieźle.
No, tak, kurna, przewrotnie.
Hollywood i Empire to było ostatnie.
Empire State Building.
Pierwsze co to było? Statua Wolności i B?
Statua Wolności.
B to było fragment mostu Golden Gate.
Mhm. Nie, no to na pewno nie. D też nie, to albo O, bo to jest znane, albo statua. Dobra, A.
Statua?
Statua, no.
Ja też dałem statuę.
Dobrze!
Wiecie, kto podarował Amerykanom Statuę Wolności?
Nie wiem,
Francuzi.
Francuzi.
Francuzi?
Czyli na razie idziemy w miarę.
Jest 3-2.
No.
Dobra dedukcja.
Dobra.
Żadnego z tych trzech filmów nie oglądałem. <laughs>
Ale to bardzo, bardzo jest to wymagające.
O, to powinienem chyba wiedzieć.
Od tej pory, ryba, masz mieć w dupie paragrafy. Mogę? Musisz. Bo killer jest nam potrzebny jak sukces. Nie dlatego, że zabił kilku łajdaków, to akurat wszystkim wyszło na dobre. Ale dlatego,
Wiesz?
Nie, też nie wiem. Też znaczy oglądałem, ale nie pamiętam tego filmu.
Dlaczego killer jest policji potrzebny jak sukces? Odpowiedź A. Bo tego od nas wymagają obywatele. Odpowiedź B. Bo ilość killerów w więzieniu musi się zgadzać. Odpowiedź C. Bo tak ma być już. Odpowiedź D. Bo jak nie, to się ryba zwolni.
Kurna. Dwie są całkiem prawdopodobne.
No. No dobrze. Uznajmy, że odpowiedź ta.
Ja wiem, co zaznaczyłeś.
Co?
Tak mi się wydaje, że ilość killerów musi się zgadzać w więzieniu.
Nie wiem.
Czyli tak.
<laughs>
Ilość killerów musi się zgadzać. Odpowiedź C.
To jest B.
To jest, no to B.
To nie jest. No to ja właśnie dałem C.
Bo tak mam.
No tak ma być i już. Ja lubię takie odpowiedzi. Jak ja był...
bo ilość killerów w więzieniu musi się zgadzać.
Ajajaj!
Bo ludzie muszą czuć się bezpieczni. Bo policja musi być szanowana. Musi, ryba. Bo inaczej dupa zbita.
<laughs>
4-2. E.T.
I oglądałem. Lubię te stare filmy, ale są zarąbiste. Muszę to dzieciakom puścić teraz jeszcze raz.
Najprostsze pytanie, co się wydarzy dalej?
Mhm. To ja mogę napisać bez podpowiedzi.
Odpowiedź A. Dzieciakom nie uda się minąć bariery. Odpowiedź B. Jednemu z chłopaków pójdzie opona. Odpowiedź C. E.T. sprawie zaczną latać. Odpowiedź D. E.T. wyparuje barykadę i przejadą.
To jest jakaś małpa?
To jest kosmita.
To jest E.T.
A, kosmita.
No albo C, albo D. Skoro to jest jakieś nadprzyrodzone zwierzę.
A skąd wiesz, że jest nadprzyrodzone?
Skąd wiesz, że jest zwierzęciem?
No właśnie.
No nie wygląda jak człowiek.
No. Ale dobrze, żeś wybrał te takie mocno sugerujące.
Odpowiedzi?
No, że niby oczywiste, ale nieoczywiste.
No dobra. No jedziemy. D.
I Tilata.
Łukasz dał C.
I ty lata?
Harry Potter.
No.
5-2, oj dymuś.
No nie no, musiał pamiętać, że Chłopaki nie płaczą oglądałem tylko na kacu i też go średnio, a tak to żadnego z tych filmów nie widziałem. Czesny.
O, proszę, masz klasyk swój.
No to oglądałem. I to będę wiedział. Na bank.
To się jeszcze okaże.
Nie, to będę wiedział na bank.
Jak ma na imię oficer SS, który ma przejąć spisywanie danych? Odpowiedź A. Markus. Odpowiedź B. Gunther. Odpowiedź C. Franz. Odpowiedź D. Hans.
A wiesz, co się działo przed nagraniem tego? Wchodzi w Google i imiona niemieckie, męskie, Hans, kurna.
I co, Dymuś?
No, widzisz. I to będę wiedział. Na bank.
Też na kacu oglądane, to nie pamiętam.
<laughs> Markus to ma albo Marius. Franz. C.
Też dałem C.
Może być też Hans. Jerun by go wziął. I to będę wiedział. Na bank.
Pytanie siódme. Indiana Jones. Chyba poszukiwacze zaginionej...
Kryształowa czaszka?
A.
Nie lubię takich filmów.
Nie lubisz.
Nie. No, wszyscy się rozstąpili i pa, arena.
Co zrobi Indiana? Odpowiedź A. Biczem zabierze miecz. Odpowiedź B. Odwróci się i zaatakuje z zaskoczenia. Odpowiedź C. Wyciągnie pistolet i zastrzeli napastnika. Odpowiedź D. Dostanie miecz od tłumu i wygra walkę.
<laughs> Mnie by najbardziej rozśmieszyło, jakby wyciągnął pistolet i go po prostu zabił.
To zapisz.
Ale to tak trochę do fabuły by nie pasowało.
On chyba tam bicz miał chyba na początku, nie?
No mi się wydaje, że ten bicz byłby najbardziej spektakularny, no i właśnie daje bicz. Ej.
Bicz, a Łukasz dał.
Ja pistolet. Bicz miał chyba na początku, nie? On się nie będzie pierdzielił.
<laughs> Ale tak kurde, Indiana mi się kojarzy bardziej tak ładniej, że to jest taki kulturalny, taki familijny film, a nie, że gość od razu wyciąga kurde klamę i bije.
No typowo. Kulturalny taki Bond. Taki...
Fragment ósmy.
Ratatouille.
Ratatouille.
Jaki to jest przywilej mieć dzieci.
Mhm.
Ze mną zwłaszcza.
To taka bajka dla ciebie, Dymitr. <laughs> Szczur gotuje.
No.
<coughs> Pyszne. Krytyk filmowy. Krytyk.
Ratatouille? They must be joking.
I pytanie brzmi tak. Jak zareaguje Anton Ego, czyli krytyk, na Ratatouille? Odpowiedź A. Wrócą mu wspomnienia z dzieciństwa. Odpowiedź A. Wypluje. Odpowiedź C. Wstanie i wyjdzie. Odpowiedź D. Wstanie i pójdzie pochwalić kucharza.
No jak się tak familijnie zrobiło miło. Już widzę Dymitra, jak siedzi w domu z whisky i ogląda Ratatouille.
Jak siedzę i oglądam. To gdzie wyjdzie, to co to jest? Które to jest?
Wstanie i wyjdzie to jest C.
No to C.
Ja, że przypomniał mu się smaki z dzieciństwa.
Ach!
Trochę było to do przewidzenia przez ujęcie. I tym go kupił.
Ten go kupił.
Ty już nie masz po co oglądać tego filmu.
Nie, to już.
Sorry, Dymitr.
W porządku.
Przywilej mieć dzieci.
A ty przecież lubisz te, nie? Bo ty kiedyś mówiłeś, że jesteś...
Oczywiście, kocham.
Co to gra o Tron?
Tak.
If you only knew the power of the dark side. Obi-Wan never told you what happened to your father.
He told me enough. He told me you killed him.
Co odpowiedział Lord Vader?
O kurda, on bardzo niewyraźnie mówi, ja nie wiem.
Odpowiedź A. Luke, I'm your father. Odpowiedź B. Obi-Wan is your father. Odpowiedź C. No, I'm your father. Odpowiedź D. Yes, I killed your father.
To kto to jest? Ja myślę, że Luke Skywalker.
To jest Luke. Tak.
Luke Skywalker. A był jeszcze Anakin. Anakin był synem Vadera. Więc...
Vadera?
To była matka tamtego, a on ją... Bo tam było ciemno.
Anakin był chyba synem Vadera. Więc...
To jest
Nie! Stop! Anakin i Vader to jest jedna osoba, a to jest jego syn?
Dobrze.
nowy
Moja wiedza polega na pół z filmu pierwszego.
A wiecie, że ja go kiedyś, on Matrixa nawet nie oglądał.
Ale nie, oni chyba przygarnęli go czy coś.
Nie wiem, co tam chodziło.
Dymuś pisze nową trylogię.
No ja nie oglądałem Gwiezdnych Wojen.
To jest w ogóle trójka, nie?
Piątka.
To jest piątka?
Mroczne Widmo, Atak Klonów, Imperium kontratakuje, 4 Nowa Nadzieja, 5 to jest właśnie to. A to jest jak to się nazywa?
To jest Imperium kontratakuje.
Tak? Dobra, daję D, że on zabił jego ojca.
I am your father. Myślę, że to jest A.
Ale dobrze, bo A. Luke, I'm your father.
No on do niego się zwraca, no.
Okej, bo jest Luke i no, I'm your father.
Kurna, dałem A, zmienię na C. No, I am your father. Bo jakaś dyskusja będzie.
You killed him.
No, I am your father.
I'm your father?
No, I'm your father, czyli C.
To Anakin miał dziecko i to jest jego dziecko? Tak?
Anakin miał dziecko z Padme Amidalą i oni urodzili bliźniaki Luka i księżniczkę Leję, która później była z Hanem Solo.
Dam ci ostatnią szansę. Widzisz tę monetę? Podrzucę ją teraz do góry. Jeżeli wypadnie reszka, to wygrywasz i daruję ci życie. Jeżeli wypadnie orzeł, to przegrywasz, a ja wygrywam twoją śmierć.
Co się stanie?
Co się za chwilę wydarzy? Odpowiedź A. Fred odstrzeli Kubę, czyli Stuhra, a Fred to jest Pazura. Odpowiedź B. Grucha ostrzeli Freda. Odpowiedź C. Grucha strzeli w monetę. Odpowiedź D. Grucha ostrzeli Kubę.
To jest pierwsza część, były więcej części, nie?
Chłopaki nie płaczą?
Nie było więcej? Chłopaki nie płaczą 2? Nie?
Nope.
Aj, to mi psuje koncept. Grucha zabije pazurę. To jest która odpowiedź?
B.
To B. B jak baran.
Ja myślę, że to jest właśnie kino familijne i tu nikt nikogo nie zabije, tylko grucha strzeli w monetę. Tak mi się coś wydaje.
Może i ten sweter jest wieśniacki, ale taki właśnie ma być. Bo mnie w przeciwieństwie do ciebie gówno obchodzi, co myśli o mnie facet, którego mam rozwalić.
Czyli jest do trzech, tylko nie wiem już ile. Teraz troszkę nowsze kino.
Ojoj.
Avengers.
Nie wiem, czy nie.
To jest fantazji, stary. To jest po prostu... Wszyscy tam jeszcze tylko Spidermana zabrakło. O, Iron Man jest.
Is that everyone? What, you wanted more?
Czy to Godzilla?
No i chciałem powiedzieć, że jeszcze Hulka zabrakło.
Z kim oni się biją?
A z tym.
Avengers!
Co powiedział Kapitan Ameryka za chwilę dalej? Odpowiedź A. Avengers Assemble. Odpowiedź B. Avengers Unite. Odpowiedź C. Avengers Attack. Odpowiedź D. Avengers Together.
No jeżeli oni są wszyscy razem, no to United, no to B.
Ja dałem D.
Czyli Together i Unite. Dobra.
Ale to bajat straszny.
Assemble.
O, Pegazy. A jeszcze tylko meduzy brakuje.
A ten jaki ogromny jest ten jeden.
Że co, bez punktu.
No bez. Niestety, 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 niestety.
Miś.
O! No to już mogę od razu powiedzieć, to będę wiedział. Przemuś pierwszy film, który znam. <laughs> Tych zegarków miał.
Pytanie brzmi tak. Czy pracownik kotłowni pali? Odpowiedź A. Palę, ale nie w piecu. Odpowiedź B. Nie ma czym palić. Odpowiedź C. Cały czas palę. Odpowiedź D. Nie ma komu palić.
O Jezus. <laughs> Ja pójdę w A.
Ja idę, że nie ma czym palić.
Nie ma czym palić i że palę, ale nie w piecu.
Tak. Była taka słyszałem.
Palę cały czas.
A, palę cały czas. Dobrze. Ajajajajajaj, no nie, no nie.
Równie dobrze można byłoby puścić wczorajsze wiadomości i co było w wiadomościach, kurna.
Na sam koniec mamy Nagi Instynkt.
Nagi instynkt przetrwania, mam nadzieję. Wiesz, jaki to jest
Napisanie książki dało pani niezłe alibi w rzeczy samej. Odpowiedź brzmi nie. Nie zabiłam go. Zażywa pani narkotyki, pani Trammell? Czasami. Zażywała je pani z panem Bozem? Jasne. Jakie narkotyki? Kokainę. Pieprzyłeś się po zażyciu kokainy, Nick?
No.
<laughs> To jest dobry film.
Co zrobi Sharon Stone? Odpowiedź A. Wybuchnie śmiechem. Odpowiedź B. Odsłoni krocze. Odpowiedź C. Zapali drugiego papierosa. Odpowiedź D. Puści oczko.
Piękny film. Z Michaelem Douglasem polecam wam, jeżeli nie oglądaliście. Uważam, że najlepszy z nim Gra.
Ja to oglądałem chyba ten film.
To jest film. Film, który mocno lubię. No.
No.
Sharon Stone odsłoni krocze.
Odpowiedź B.
B jak błoto.
Jest fajnie.
<laughs>
Fajne kino. To jest takie stare, dobre kino amerykańskie, a nie Avengersi.
No. Dobrze, dziękujemy. Szczere gratulacje.
Dziękuję. Udało się wygrać.
I teraz tak, podaję ci rękę, pogratuluję, ale ci w dupę, k***a, serio, wkurzyło mnie to, że wygrałeś.
Nie, no nie mogę mieć do siebie pretensji, bo nie znałem tych filmów. No to o co mam mieć? Nie mogę. Raz na wozie, raz pod wozem.
No.
Raz pod wozem, raz pod wozem.
Ale słuchajcie, są dwa uda.
Albo się uda, albo się nie uda.
I tym optymistycznym uda. Dziękuję serdecznie.
Również.
Dobrze się bawiłem. Fajna rywalizacja, szybko czas leciał.
Ja też.
Piszcie, jak wy się bawiliście i co. Do następnego.
Bajo.
Pa, pa.
Na razie. Cześć, cześć.